Za nami kolejne wielkanocne spotkania w klubach Akces i Agora. Wzięli w nich udział zarówno seniorzy i osoby samotne, jak też przedstawiciele Spółdzielni Mieszkaniowej Pojezierze. Podobnie jak w latach poprzednich, tak i w tym roku nie zabrakło świątecznych potraw, muzyki i rozmów.
Jest to na pewno bardzo ważne święto, zarówno dla naszych mieszkańców, jak też i dla nas, bo jest to okazja do bezpośredniego kontaktu. Zainteresowanie ze strony mieszkańców jest bardzo duże. Jest nam bardzo z tego tytułu przyjemnie, że chcą po prostu z nami się spotkać i zobaczyć i porozmawiać.
Wielkanocne spotkania to moment, gdy seniorzy mogą spotkać się i lepiej poznać. W Spółdzielni Mieszkaniowej Pojezierze organizowane są od lat. Na sali jest wiele osób, które biorą w nich udział co roku.
Ja już tu z 10 razy co najmniej. Jakby było źle, to bym nie przychodził. A jest dobrze. <laughs> Dużo ludzi, dużo znajomych. Dobrze, nie ma jak w spółdzielni.
Podczas spotkania stoły zastawione są tradycyjnymi świątecznymi potrawami, przekąskami, ciastami i napojami. Sprzyja to podtrzymaniu wielkanocnego nastroju.
Przede wszystkim spotkanie z sąsiadami, inny nastrój, prawda? Taki wesoły, radosny, przedłużenie świąt, bo niedawno było. W domu czasami samemu się spędzi, nie? Prawda? Czasami tam różne rzeczy wychodzą, a tu jest bardzo radośnie i miło.
Zarówno w klubie Akces, jak i Agora wielkanocne świętowanie umilił gościom zespół Folkownia. Nie zabrakło najpopularniejszych utworów biesiadnych oraz wspólnego tańca. Seniorzy przyznają, że na świąteczne spotkania czekają cały rok.
No bardzo przyjemnie, przynajmniej samo to spotkanie tutaj, no i uroczystości, występy są artystyczne i tu bardzo przyjemnie, także chętnie przychodzę, czekam.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Pojezierze organizuje spotkania dwa razy w roku, w Boże Narodzenie oraz Wielkanoc.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.